No i w końcu stało się. Leptospermum scoparium zakwitło i to pełną mocą. Mnóstwo kwiatuszków, także pszczół. Jest już na co popatrzeć. Praktycznie całe obwieszone w kwiatach. Jak już wspomniałem, pszczoły też tutaj w miarę chętnie przybywają zapylać ten nietypowe jak dla nich rośliny. No powiem, że nawet urocze te kwiatuszki. Takie malutkie. Z daleka wyglądają, jakby krzew był poprószony śniegiem. No i ciekawe, czy będą owoce. No owoce. No. Jak na roślinę spokrewnioną z eukaliptusami i w ogóle należą do mirtowatych, to raczej takie kapsułkowe owocki. Ale no mnóstwo kwiatuszków. Ale zakwitł także drugi gość z Australii. Mianowicie kuflik zielony. Tak samo tutaj mnóstwo pręcikowych kwiatuszków. Wreszcie coś zaczęło się dziać. Już i coraz cieplej. Te pierwsze rośliny egzotyczne zaczynają tutaj zaznaczać swoją obecność. Myślałem, że kuflik biały, czyli kuflik sieberi, nie będzie w tym roku kwitł, bo w ogóle nie było, nie wyglądało po nim, żeby tak miało być. A tu proszę. Też się szykuje do kwitnienia. Co chwilę jakaś niespodzianka.
Trochę mniejsze są tutaj te skupienia, no w ogóle nie było poznać. No po, ty, po tych wszystkich innych kuflikach, no to widać po tych pąkach, że są zgrubiałe i świadczą o tym, że będzie kwit, a tutaj do ostatniej chwili nie było wiadomo, ale jednak będzie kwit. Zobaczymy, jakie też będzie miał kwiaty. No, jak nazwa mówi, pewnie białe. Takie podobne jak te, tylko białe. Oprócz nich także pierwsze w tym roku kwiaty cytrangi. Kwiaty, no, dużo powiedziane kwiaty. Na razie dwa kwiaty. Jeszcze nie rozwinięty, ale w końcu też, też zaczęło, zaczął tutaj kwiaty wypuszczać. No i też nawet ładne przyrosty ma. Jest to cytrus dość odporny na mróz. No, tam mówią niektóre źródła minus dwanaście, minus piętnaście stopni. Więc może kiedyś powędruje do gruntu. Zobaczymy. Nad tymi wszystkimi roślinami góruje gość z Ameryki Północnej. Parczelina trójlistkowa. No to tutaj to jest mnóstwo tych pszczół. W zasadzie wydaje mi się, że, że te pszczoły podlatują do tych kuflików i tych, tego leptospermum przypadkowo, bo tutaj to jest główne tutaj ich zgrupowanie. Więc i przy okazji zapylą i, i te australijskie rośliny. Ale oprócz nich przekwit lub szykuje się do kwitnienia także inne niespodzianki w tym roku. Tutaj opuncja fragilis. No już kwiat zamknięty, ale tutaj dodam zdjęcie, bo na szczęście zdążyłem je zarejestrować. Też sobie tutaj pierwszy kwiat, jaki się tutaj utworzył. Jest to młoda opuncja, choć już tutaj dobrze rozrośnięta i będzie już wymagała przycięcia, bo już mi tutaj echinocereusa zaczyna wchodzić i przyćmiewać inne. No ale jest tutaj dość ciasno. Oprócz niej cylindrpuntia imbricata też będzie kwitła w tym roku. Też co prawda jeden tylko, jeden tylko kwiat, ale jednak jest.
Nie zauważyłem tutaj, że było coś więcej, no ale to będzie jego pierwsze kwitnienie. Jest to chyba, są to chyba jedyne tu kaktusy, te cylindropuncje z tych tutaj obecnych, które wysiałem z nasion. No to po paru latach, już nie pamiętam dokładnie, kiedy to było, no, z pięć lat to mają te kaktusy. pięć lat jak nic. Zobaczymy też, jak będzie kwit. Także już się tutaj pomału robi kwitnąco.